Siema, siema widzowie, w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zainstalować CSGO w 2025 roku i przywrócić wsparcie gry ze znajomymi, serwerów społeczności i ogólnie waszego ekwipunku, czyli skinów i takich oto rzeczy, coś w tym stylu. Więc lecimy do odcinka. Dobra, pierwsze co, wchodzimy na Steam. Jeśli mamy już Counter-Strike 2, nic nie szkodzi. Jeśli nie mamy też, to nic nam nie zmienia. Żeby ogólnie zainstalować CSGO, wchodzimy tutaj, klikamy właściwości, beta i udział w wersji beta. Tutaj wybieramy CSGO Legacy, Legacy Version of CSGO. Jeśli mamy już to wybrane, CSGO zacznie nam się instalować. Waży on około 12 giga, jeśli macie już CS2. Jeśli nie macie, instaluje wam się od razu też CS2. Oczywiście nie musicie grać w CS2, jeśli nie chcecie. Jeśli wam się to już zainstaluje, żeby przywrócić wsparcie skinów i tego i ogólnie ekwipunku całego CSGO, serwerów społeczności, coś i ogólnie no tego, to musimy wejść tutaj, przeglądaj pliki lokalne, wchodzimy w CSGO, zjeżdżamy na dół, aż do pliku Steam i edytujemy go albo notatnikiem, albo programem, którego wy używacie, na przykład, nie wiem, Notepad++, czego tam wolicie, tym po prostu to edytujecie. I zmieniamy tutaj client version na te oto tutaj liczby, które macie tu podane, ja wam to powiększę. I możecie zatrzymać teraz film i zmienić te liczby. Jeśli zmienicie te liczby, już będziecie mieli przywrócony ekwipunek, wtedy klikacie plik i zapisz. Ja już mam to zapisane, więc nie potrzebuję. Zamykam to, to. No i mamy już wsparcie w CSGO. Więc ja klikam graj i widzimy się w grze. Dobra, jesteśmy już w CSGO i ogólnie na start wyskakuje nam taka informacja, że to starsza wersja CSGO, że obsługa jej dobiegła końca. No, oficjalna obsługa dobiegła końca, ale my sobie przywróciliśmy to wsparcie. Możemy ten komunikat po prostu zamknąć. Tu mamy informacje tak jakby aktualne, aktualności, które nie wiem, czy są aktualne, czy nie, ale są. Możemy normalnie kupować tutaj rzeczy, kupony, jakiś sklep, rynek. Działa nam tu ekwipunek oczywiście. <clears throat> Mamy tutaj nasze skiny, wszystko, naklejki. Możemy je normalnie zbadać.
No, wszystko działa. Tylko z tego co wiem, rzeczy, które zostały wydane już po wyjściu CS2, nie są widoczne w CSGO. Że jakby ich nie widać. Z tego co wiem, bo nie mam żadnej rzeczy z CS2. Widzicie, wszystko działa. Dwie berety, elegancko, wszystko śmiga. Możemy też sobie pokazać na modelu gracza. Wszystko pięknie śmiga. No, macie cały ekwipunek, też, no w sumie, co wam więcej tu mogę powiedzieć. Macie cały swój ekwipunek, możecie normalnie USP-ka dać, jeśli wolicie. Wszystko śmiga. <clears throat> Mamy wszystkie bronie. No. Jak klikniemy graj w CSGO, no po prostu jak chcemy zagrać, to działają mapy z warsztatu, co też wam pokażę, o ile nie zapomnę. Działa trening z botami, zaraz wam to pokażę. I są też serwery społeczności. Tylko jest z tym pewien problem, bo one są łączone z CS2, więc najlepiej wpisać sobie tu chyba po prostu CSGO i może coś się znajdzie. Jeśli uda się coś mi tu znaleźć, to pokażę wam z tego w tej film. Czy pokażę wam to w tym filmie, ale wątpię. O. No są serwera, to większość ruskie i nie chcę na nie wbijać z wiadomych względów. No, ale pokażę wam trening z botami. Weźmy sobie boty średnie, żebym tutaj się nie musiał za bardzo starać. No, i weźmy sobie Mirage, takie to tylko takie dla przykładu, że to w ogóle działa. Mamy też znajomych, do nich da się dołączać oczywiście. No i klikamy graj. No ja nie będę czekał, aż to się załaduje tutaj z wami, tylko po prostu zobaczymy się w grze, bo nie wiem, czy to ma sens, jakbyście za mną tak długo czekali. Chociaż jak to się szybko załaduje, to może wam to pokażę. Albo dobra, a zobaczymy się po prostu w grze. Dobra, jesteśmy już w grze. I jak widzicie, wszystko działa. Działają też skiny, widzicie, mam normalnie swoje dwie berety ze skinem. <clears throat> Wszystko działa. No ja może nie mam w miarę dobrych FPS-ów, bo mam sobie komputer, ale no na pewno działa to lepiej niż CS2, bo CS2 się w ogóle mi nie uruchamia. Mam też bez dźwięku, żebyście mnie lepiej słyszeli, bo mam bardzo słaby mikrofon.
No akurat tutaj pół rundy nie mogłem odpalić nagrywania, więc dlatego akurat przyszedłem tam na końcówkę, ale wszystko działa. Też zobaczymy, czy mam skina na SG. Mam skina. Normalnie granaty też wszystko działa. Czy wiadomo, że na granacie to skina nie mam, bo nie ma skinów na granaty, ale działa wszystko. <clears throat> Mamy skiny. O Jezu, konsolę odpaliłem. Mamy tutaj na wszystkich broniach, na których mamy skiny, skiny są też tutaj. No, ogólnie wszystko działa. No, zlagowało mi grę. O, dobra. Odlagowało. No ale widzicie, wszystko śmiga. Zagramy sobie tak jeszcze z dwie rundy, żebyście zobaczyli, że na pewno wszystko działa. No wszystko działa. No, wszystko śmiga według mnie. Ja bym był zadowolony na miejscu osoby, która działa i CS2, ale woli CSGO. No mi akurat CS2 nie działa, ale i tak wolę CSGO. Więc no, osiągnęliśmy efekt, który chcieliśmy osiągnąć. Dobra, jeszcze zagramy sobie jedną rundę. Tym razem może AW... A, nie jesteśmy na AWP, to może jednak nie AWP. To nie wiem. Zagramy jeszcze zwykłą rundę. Pewnie wszystkie boty pójdą sobie na A, ja pójdę sobie na B. Rush B. <laughs> Dobra, <clears throat> lecimy. Przyjdziemy sobie tutaj. Pójdziemy sobie na balkon. Mam nadzieję, że tam jakiś bot będzie. O. Nie wiem, czemu to nagrywam na lokalnym hoście, mam strasznie mało FPS-ów. A to już mniejsza z tym. Zaplantujemy sobie na B. Mam nadzieję, że oni są tam. Chociaż nie wiem. No kurde. Myszka mi odmówiła posłuszeństwa. O, dobra. <clears throat> O. Aż mi zlagowało znowu. Flash rzuciłem. No bez dźwięku gra się dziwnie, bo nawet nie słyszę, kiedy flash wybucha.
O, tam jest chłop. On defuzuje, on defuzuje. Nie, on... Myślałem, że on defuzuje. Aha, dobra. GG, miałem znowu laga. <laughs> No, przyjmiemy sobie bocika. Już nie zdążę tam. O Jezu, czemu on gra z Negewa? O, win, dobra. G. <clears throat> Dobra, teraz wrócimy z powrotem do menu głównego. No i co ja wam jeszcze miałem pokazać w sumie? Mapy z warsztatu wam jeszcze pokażę, działają. Pójdziemy sobie na zwykłą treningówkę. Pokażę wam, że działa. Aimbots, trening. No, bo tam bez botów, bo nie wiem, czy jest jakaś różnica, czy nie. No dobra, po prostu zobaczymy się w grze, bo to nie wiem, czy jest sens, żebyście czekali ze mną. Dobra, jesteśmy jeszcze na tej mapce z warsztatu, to mapka treningowa. Gdzie wszystko działa. Mamy USP. No, normalnie wszystko śmiga. Dobra, nie umiem grać w CS-a. <laughs> Zapomniałem. Gram w niego totalnie dla fanu. No. Ale wszystko śmiga. Nie no. Na pełni serio. No widzicie, że wszystko działa. Że to nie jest jakiś clickbait z tym CS-em. Gdzie wszystko elegancko śmiga. Mapy z warsztatu. Wszystko. No działa, no. Co będę dalej się rozwodził. Po prostu działające CSGO. Mam nadzieję, że zacznie się pojawiać tu więcej serwerów społeczności czy coś, bo wiem, że są polskie, bo raz grałem na takim polskim właśnie tutaj serwerze społeczności, no i tam grało chyba z 20 osób, więc no to dalej żyje swoim życiem, ale żyje CSGO. Wiadomo, to już nie będzie to samo co kiedyś, bo po prostu dużo osób już przeniosło się na CS2, no i się przyzwyczaiło tam. No i pewno aż tak chętnie to nie wrócą już do CSGO. Chociaż jak mają sentyment, to może nawet wrócą do samego sentymentu, żeby sobie pograć w starego CSK, co nie? Jeśli zobaczą, że wszystko pięknie śmiga, tak jak dawniej, to No i też dobrze, że to nie jest pobieranie z jakichś dziwnych stron, tylko po prostu ze Steama. I wiemy, że w tym nie ma żadnych wirusów poukrywanych oczywiście. No i skiny, wszystko działa. Więc no, to chyba tyle w tym filmie, bo co będę dalej się tu rozwodził. Po prostu CS działa. <clears throat> Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to możecie zostawić komentarz, czy graliście już w CSGO po wyjściu CS2, czy zagracie właśnie po tym filmie. No. No i dzięki, że w ogóle byliście. Cześć.